Głos, gest i kostium zmieniamy w aktorski ruch. Totalnie teatralnie z nami. Piąty Grodziski Festiwal Teatralny. Zaczęliśmy w tym roku 12 grupami dziecięcymi oraz 13 dorośli zagrali. W sumie na tym festiwalu, bo to tak jak wspomniałam, piąty festiwal, było już 90 spektakli.
Widać, jak te dzieci podrastają, jak mają inne spojrzenie na ten teatr, inaczej wygląda ich gest, inaczej mówią każde słowo, inaczej reagują na widownię, stają się już takimi aktorami w pełni świadomymi. Podejście bardzo profesjonalne, czyli przyjeżdżamy na imprezę, która jest festiwalem, ale nie jest takim festiwalem, a tam jedziemy sobie, pokażemy coś tam, jak u babci pokażemy, za firankę powiesimy i pokażemy parę tam sztuczek, to nie o to chodzi. Tutaj już widzę, że wszyscy traktują to bardzo poważnie.
Dla mnie głównym celem takich wydarzeń jest uwrażliwianie na kulturę i wszystko, co powoduje to, że te dzieci wychodzą tutaj na scenę albo działają performatywnie razem z prowadzącymi, którym się chce i tym dzieciom się chce, to już jest duży sukces. Sama myśl uwrażliwiania dzieci używając mechanizmu teatralnego jest super. Tutaj Gosia mnie poprosiła o to, żebym zajął przez jakiś czas ludzi w przerwie. W nawiązaniu do różnych słów związanych z powietrzem, chuchem, dmuchem. Tak naprawdę się sprowadza do tego, jaka jest energia na sali. To były ćwiczenia jakieś rytmiczne, to były ćwiczenia wokalne, to było wspólne śpiewanie, odnoszenie się do wspólnego tekstu kulturowego, jakim jest na Wyspach Bergamuta. Na Wyspach Bergamuta podobno jest kot w butach. Jeszcze raz, jeszcze raz. I na Wyspach Bergamuta podobno jest kot w butach.
Sama kiedyś jako dziecko brałam udział, więc wiem, jak to owocuje. I taka fantastyczna i konfrontacja z publicznością, i zaczarowany właśnie świat, w którym można na moment się znaleźć i zapomnieć o tej rzeczywistości.
Takich festiwali powinno być jak najwięcej, najlepiej jakby była sobota, niedziela każda, w każdym mieście w Polsce, to wtedy mielibyśmy tak postawioną kulturę na wysokim poziomie, że uhuhu.
Ja kocham teatr, więc chciałabym tą miłością zarazić i moje dzieciaki, więc robię co mogę i wydaje mi się, że chyba powoli, powoli zarażam. Coraz bardziej mi się podoba, mają satysfakcję, są zadowoleni. Kocham teatr, kocham emocje teatralne, kocham ten sposób w ogóle, ten rodzaj sztuki i ten sposób wyrażania siebie. No dobra, powiedzcie mi, kto jak się czuje, kto miał wtopę, kto jak wtopił? Co się stało? Nerwosa najlepszy. Co u ciebie było?
Ja miałam, powinnam wołać.
Nie wołałeś? A za każdym razem nie wołałeś?
Jeden raz.
A, jeden raz, dobra.
Ja się trochę stresowałam, ale potem już.
No, trema jest konieczna u artysty.
Oskar temu, Czechowskiemu ja nie mam nóż, dlatego. Ja nie mam tremy.
Aha. I co? I co zrobił z nożem? Wziął go potem? Zostawił go, tak? A, stracił nóż cenny.
Miejsce za najlepszą rolę żeńską, Totalnie Teatralnie 2013, przypadło... Nie odczytam. No nie mogę, coś słabo. Okularów nie wziąłem. Przepraszam. Królowa Śniegu, to jest tytuł przedstawienia. Teatr Fantazja, a rolę najlepszą zagrała Gerda. Zapraszam.
Oliwia Strzelczyk.
Zapamiętajcie to imię i to nazwisko, Oliwia Strzelczyk, najlepsza rola. Gratuluję serdecznie i życzę Ci sukcesów. Proszę bardzo. I ról z pełnym tekstem również. Wszystkiego dobrego.
Jest również żeńska nagroda za rolę żeńską. Jeszcze jedna, ponieważ było tego bardzo dużo. Za rolę cyganki z Królowej Śniegu. A szacunek mój wzbudziła najbardziej tym, że zgubiła nóż, ale sama się nie pogubiła i to było naprawdę podziwu godne. Aż miałem dreszcze jako aktor, to powiedziałem sobie, że świetnie wybrnęła z tej sytuacji.
Za najlepszą drugą rolę męską w Totalnie Teatralnie 2013 otrzymuje osobnik, który dzisiaj rano czuł się nieswój, ale mamy nadzieję, że już ma się lepiej. Kaszalot! Czy jest kaszalot?
Dzieci wyróżnione, teraz czas na dorosłych. Dyplom dla najlepszego reżysera, Totalnie Teatralnie 2013, wędruje do rąk pani Joanny Citla. Przepraszam.
Tak? Ja jestem zaskoczona.
Pani złote.
Nie spodziewałam się.
Można płakać! Można tak, może pani się drzeć i skakać. Proszę bardzo, fan.
Ten czek na kwotę 1000 złotych i ta srebrna maska powędruje do teatru Figle Migle. Zapraszam.
Zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy otrzymają takie fajne rzeczy, ale wdzięczność podejrzewam, że nie tylko moja, prawda, że jury wdzięczne jest wszystkim wykonawcom. I to w moim mniemaniu to nie jest tak, że nagrody jednoznacznie określają gusta, bo o gustach się... Znaczy każdy ma swój po prostu gust, nie? Akurat dzisiaj tak wyszło, natomiast chciałbym jakoś tak wesprzeć wszystkich twórców, że jest dobrze, że pracujcie, że róbcie coraz więcej i coraz piękniej. Zrobię to. A zaklaszczmy sobie wszyscy. Tak, dla wsparcia. Nie zmienia to faktu, że jest złota kurtyna. Dla zespołu aktorskiego jury Totalnie Teatralnie 2013 przyznaje złotą kurtynę dla grupy aktorskiej. Tu jest wymieniona ta grupa. I dalej w uznaniu wysokiego kunsztu teatralnego zaprezentowanego na piątym Grodziskim, czytałeś to, tak? Piątym Grodziskim Festiwalu Teatralnym imienia Hipolita Szczerkowskiego. Tu są podpisy, jest Centrum Kultury, Grodzisk Mazowiecki, z drugiej strony nic nie ma, tu jest czek. Jest fajne, jest tutaj różowe, jest napisane. Tu trochę jest też zielonego. 1500 chyba, nie wiem, 2900, zylion. Co tu jest? No jest egida, bardzo super, wszystko jest. Wszystko jest, co trzeba. Teatr Fantazja!
Piątka, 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 lubię, lubię. Mnóstwo fantastycznych kreacji, skupienie, wyczulenie, gubione noże, Boże, czego tam nie było. Królowa Śniegu, która po prostu jak pokaże palcem, to strach się bać. Mnóstwo fantastycznych rzeczy. A dlaczego ja to trzymam? Komu ja to miałem wręczyć? Czy ty przypadkiem na pewno jesteś z Teatru Fantazja? Mam ci wierzyć? Poczekaj, porozmawiajmy sobie. A powiedz mi, jak się nazywał spektakl, w którym brałeś udział? Królowa Śniegu. Przez jakie U? No dobra. Co? Co? A, powiedz kwestię. Dobrze. Lubisz Możdżera? No. Ciekawe, kto tam lubi. Aha, aha. Słuchaj, no dobra, no wyglądacie poważnie. To ja wiem przecież, widzę. Nie wiem, trzymajcie to, zadajcie, cieszcie się, nie żyjcie tego.
I uwaga na lustra!
Wydajcie na cukierki, nie wiem, zepsujcie sobie zęby, co tam chcecie.
Została mi jeszcze jedna nagroda, w której to już wy, kochani, decydowaliście. Rokrocznie fundowana przez organizatora, czyli Stowarzyszenie Egida. Jest to nagroda publiczności. I teraz tak. Nagrodę publiczności wręczę Józefinkom.
I chciałbym zakończyć miłą atmosferą i podziękować Teatrowi Tęcza za słowo, które będę już, za dwa słowa, których będę używał już do końca życia. Oszaleję przedwcześnie. Jak się spotkamy za rok?
Głos, gest i kostium zmieniamy w aktorski ruch. Totalnie teatralnie z nami festiwal w Grodzisku rusza już.